Dzisiaj moja córka po długiej przerwie wracała do szkoły i widziałam, jak jej ciężko było rano. No i poszłam do niej, mówię jej, że dobrego dnia ci życzę, uśmiechaj się do świata. A ja mówię, uśmiechnij się do mnie. A ona mówi, mamo, to jest taki ciężki dzień, bo po takiej długiej przerwie idę do szkoły. Komu by się chciało iść do szkoły po takiej długiej przerwie, nie? A i ja sobie myślę, że często jest tak, że kiedy my stajemy na progu czegoś, czego nie mamy ochoty robić i jest to, jest to trudne, czujemy taką niechęć. Nie wiem, czy czujesz taką niechęć czasami. Budzisz się rano i nic ci się nie chce, nie? Kompletnie nic, a na myśl o tym, że musisz cokolwiek robić, to masz takie głębokie westchnienie w sobie. Wdzięczność za to, że się obudziłeś, choć oczywiste, prawda? Że jesteś zdrowy, choć oczywiste, póki nie stracisz zdrowia. Wdzięczność za to, że mm, masz na przykład pracę, masz, yy, masz dokąd pójść, masz możliwość spotykania ludzi, masz możliwość pracy, masz wy- możliwość wykonywania różnych rzeczy. Wdzięczność za to opromienia dzień już z rana. Jest jak uwielbienie Boga, jest jak oddawanie Mu chwały, więc jak budzisz się rano, oddaj Mu chwałę. Niezależnie od tego, czy chce ci się zejść z łóżka, czy nie. Niezależnie od tego, jaka atmosfera jest w tobie w środku, w momencie, kiedy zamkniesz oczy i powiesz, to będzie dobry dzień. Na pewno sobie z nim poradzę. I po prostu muszę tylko to przełamać. Muszę po prostu przeżyć ten poniedziałek, wtorek czy środę, jakikolwiek to dzień będzie. I dziękuję Ci za wszystko, cokolwiek się dzisiaj wydarzy. Naprawdę zmieni wszystko. Więc dzisiaj do Was wszystkich chcę powiedzieć, uśmiechaj się do świata. A świat uśmiechnie się do Ciebie. Siej dobre rzeczy, dobre myśli, dobre słowa. A świat Ci odda dobro. Miej wdzięczność za wszystko. Tym, którzy podupadają, którym coś wycho- nie wychodzi, pomóż, a oni ci odpłacą miłością i wiernością. Uśmiechaj się do świata. Niech twój uśmiech będzie pomocą, będzie wsparciem, a szczególnie przykrywaniem grzechów. Czyż my wszyscy nie potrzebujemy, żeby kiedy coś sknocimy sromotnie, to czyż my nie potrzebujemy, żeby ktoś powiedział, nic się nie stało.
Ciężko to zatrzymać w sobie, nie? Mi też ciężko, ale bardzo się staram, bardzo chcę. I chcę podnosić na duchu. I to jest wdzięczność. To jest wdzięczność Bogu za każdą osobę. Wdzięczność za to, że możemy się wspierać. Czy jesteś osobą, która wspiera innych? Czy jesteś wdzięczny Bogu za ludzi, którzy są wokół ciebie? Czy masz taką wdzięczność? Warto być wdzięcznym. Jak się uśmiechasz, świat się uśmiechnie do ciebie, pamiętaj. Więc takie myśli.